Co posadzić jesienią na balkonie lub tarasie? Jakie rośliny zachwycają o tej porze w zewnętrznych donicach? Przypomnienie tych informacji będzie tematem dzisiejszego filmu z cyklu Balkony i Tarasy. Zapraszam! Jesień wcale nie musi oznaczać pustych donic na balkonie czy tarasie. To czas, gdy natura zachwyca wspaniałymi roślinami, właśnie o tej porze kwitnącymi lub ozdobnymi z liści, dzięki którym możemy stworzyć na zewnątrz prawdziwie przytulny i piękny zakątek. Jakie to rośliny? Z pewnością wrzosy i wrzośce, które we wrześniu zalewają sklepowe półki. Te niewielkie, zimozielone krzewinki to prawdziwe gwiazdy jesiennych aranżacji. Jest wiele odmian tych roślin do wyboru. Na popularności ostatnio zyskały odmiany pąkowe, które nie rozwijają kwiatów, ale w fazie kolorowych pąków się zasuszają i pozostają ozdobą często przez całą zimę. Wrzosy kwitną w odcieniach różu, fioletu i bieli. Są też odmiany ozdobne z liści. Wrzośce mają zazwyczaj kolor intensywnie różowy. Jeżeli chcemy rośliny te zatrzymać na dłużej, wymagają kwaśnego podłoża i regularnego podlewania, zwłaszcza po posadzeniu. Świetnie wyglądają w połączeniu z dyniami ozdobnymi czy szyszkami. Kolorowym akcentem w jesiennych aranżacjach może być też kapusta ozdobna. To roślina, która zaskakuje dekoracyjnymi barwnymi liśćmi w odcieniach fioletu, różu, bieli i zieleni. Co ważne, jest bardzo odporna na chłód, a niskie temperatury tylko podbijają intensywność jej kolorów. Dzięki temu również może być roślinną ozdobą przez całą zimę. Trawy ozdobne w balkonowych lub tarasowych donicach to ruch i lekkość. Dzięki nim jesienne kompozycje zyskują elegancję i zwiewność. Mamy tu wiele gatunków i odmian do wyboru. Mogą być to rośliny niewielkie lub wręcz ogromne, typowo ozdobne z liści lub zachwycające kwiatostanami. Ich puszyste wiechy lub szeleszczące ulistnienie pięknie kołyszą się na wietrze, wprowadzając dynamikę do zestawień różnogatunkowych. Cudownie prezentują się także w pojemnikach posadzone samodzielnie. Kolejne roślinne jesienne piękności to chryzantemy, czyli złocienie. To rośliny nie tylko na cmentarz, ale jedne z najbardziej okazałych oraz różnorodnych gatunków. Doskonale sprawdzą się jako ozdoba tarasu lub balkonu. Chryzantemy dostępne są w wielu kolorach, od bieli poprzez żółcie, do różu, fioletu i głębokiego bordo. Ich kwiaty mogą mieć różną wielkość i różny pokrój. Mogą stać się głównym nasadzeniem jesiennego zakątka, można je też zestawić z innymi gatunkami. Przykładowo z bluszczem czy niewielkimi iglakami.
Jesienią w donicach posadzić można też takie rośliny jak starzec popielny, nazywany też mrozem, którego liście pokryte są filcowatym kutnerem, nadając mu niezwykłą biało-srebrną barwę i poczucie miękkości, Calocephalus browna o igiełkowatych srebrzystych pędach, który potrafi zachować swój dekoracyjny wygląd aż do wiosny, skimia o efektownych ciemnozielonych błyszczących liściach, która jesienią i zimą jest w fazie dekoracyjnych pąków, hebe o kwiatach pojawiających się pod koniec lata w kolorze białym, różowym lub fioletowym, czy astry, nazywane też michałkami, często kwitnące na ogrodowych rabatach, a równie pięknie prezentujące się w balkonowych czy tarasowych donicach. Oprócz tego jesienią można postawić na rośliny zimozielone, będące ozdobą przez całą jesień i zimę, a także przez resztę roku, czy nawet przez wiele lat. Miniaturowe iglaki, bluszcz, żurawki, bukszpan, trzmielina czy golteria to świetna inwestycja na dłużej. Oczywiście tych gatunków jest znacznie więcej. Będą cudowną ozdobą tarasu lub balkonu posadzone w donicach pojedynczo lub w zestawieniu z innymi gatunkami, na przykład sezonowymi kwiatami jesiennymi o tej porze i wiosennymi lub letnimi w przyszłych sezonach. Mogą stanowić bazę do modyfikacji przez cały rok. Podczas tworzenia jesiennych roślinnych kompozycji pamiętajmy, aby użyć donic odpornych na mróz z otworami odpływowymi jak zawsze. Pamiętajmy też o regularnym podlewaniu tych roślin, ponieważ jesienne słońce i wiatry mogą przesuszać ziemię szybciej niż myślimy. Dodatkowe jesienne akcenty, takie jak na przykład ozdobne dynie, gałązki, figurki czy lampiony, podkreślą jeszcze bardziej urok tej pory roku i całości dekoracji. Balkon lub taras o tej porze może być równie efektowny jak wiosenny czy letni. Życzymy pięknej jesieni i zapraszamy na kolejne filmy z cyklu Balkony i Tarasy oraz do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.